Wiem, że każdy z nas swe problemy ma. Wiem, że każdy z was sobie radę da. Tylko znajdź tą siłę, by nie zostać w tyle. Co cię wzmocni, to cię nie zabije. Mam problemów 1000 lub dwa, tu równowaga, dobra i zła. Nie daj sobie nigdy napluć w twarz. Największa odwaga to w tym życiu trwać. Jak jest pod górę, to zaraz górki wiele. Sprawiło ból mi, nawet jak zawiedzie każdy z kumpli. Poczuj trochę ulgi.
Masz sobie siłę, pokonasz wszystkie smutki. Jak pod prąd idziesz, trzymam za ciebie kciuki. Masz sobie siłę, pokonasz wszystkie smutki. Jak pod prąd idziesz, trzymam za ciebie kciuki. Z kolan wstań, nawet jak upadniesz na dno, dalej walcz, żeby ominąć te bagno. Z kolan wstań, nawet jak upadniesz mordo, naprzód marsz. Idź przed siebie, bracie, siostro. Z kolan wstań, nawet jak upadniesz na dno, dalej walcz, żeby ominąć te bagno. Z kolan wstań, nawet jak upadniesz mordo, naprzód marsz. Idź przed siebie, bracie, siostro.
Co by się nie działo, będzie okej nam. Ciągle jest mało, gdy wielki cel. Fale i sztorm, mocno w rękach ster. Nieważne, ile na koncie zer. Przez nie odchodzisz od zmysłów. W sobie znajdź iskrę znów. Więcej strat niż zysków. Problemy spalimy w ognisku.
Zdarte łokcie, a na dłoniach odciski. Jeśli nie chcesz dla siebie, to zrób coś dla bliskich.
Ograniczenia stawiasz sobie sam, dasz radę przejść przez zamieć, wiem, bo wiele ich mam. Problemy wokół nie są na amen.
Masz sobie siłę, pokonasz wszystkie smutki. Jak pod prąd idziesz, trzymam za ciebie kciuki. Masz sobie siłę, pokonasz wszystkie smutki. Jak pod prąd idziesz, trzymam za ciebie kciuki. Z kolan wstań, nawet jak upadniesz na dno, dalej walcz, żeby ominąć te bagno. Z kolan wstań, nawet jak upadniesz mordo, naprzód marsz. Idź przed siebie, bracie, siostro. Z kolan wstań, nawet jak upadniesz na dno, dalej walcz, żeby ominąć te bagno. Z kolan wstań, nawet jak upadniesz mordo, naprzód marsz. Idź przed siebie, bracie, siostro.